Hejka kochani, dzisiaj jest seria, gdzie się maluje, ale przy pomocy kostki. Czyli to będzie mniej więcej takie. Ja losuję sobie i wypadnie mi 3. To 3 warstwy podkładu nakładam na twarz. Więc zaczynamy. Na początek zakładam moją paskę, żeby mi nie leciały włosy. Na przykład do podkładu. Ja, słuchajcie, używam podkładu od AA, a więc losujemy. Jestem tutaj na stoliczku. Jaki ja mam pech. Jaki ja mam pech. 5 kropek. No ja oszaleję. No. Nie. No dobra, jak 5 kropek, to ja zrobię na przykład, jak będę miała pędzelek, to w pędzelek tyle razy nakładam, ile na przykład jak szminkę będę miała, to tyle razy ten, a jak mam podkład, to 3 pompki, znaczy 5 pompek. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. To wygląda jak masło. Ble. Nie, patrzcie na to. Nie mogę. <laughs> O maga. Pobrudziło mi bluzę. Moja najlepsza bluza. O maga. No nie. No dobra, może się wypierze. Oby się wyprało. Ja będę w tym odcinku wyglądała jak masło. Nie polecam nagrywać takich odcinków. No ale dobra. Oj, coś czuję, że po tym odcinku cera to mi się pogorszy. Słuchajcie, kochani, nie dziwcie się, jak ja teraz wyglądam. No dobra, więc teraz nakładam mydełko do brwi. Ja używam tego od firmy Stans. Nie wiem, czy to dobrze mówię, jeżeli nie, to mnie poprawcie. Oto to. On jest bezbarwny. Ja wzięłam bezbarwne, lubię bezbarwne. No i dobra, słuchajcie, losujemy, ile mi wypadnie. Ja oszaleję w tym odcinku. 3 warstwy, 3 warstwy. No ale dobrze, że nie 6. Bo jakby mi same szóstki wypadały, to ja bym chyba umarła. Normalnie jakby same szóstki wypadały, to ja bym miała takie normalnie o taką skórę gdzieś. Normalnie o tyle, tyle od...
No dobra. Jedno pociągnięcie. Drugie pociągnięcie. I trzecie pociągnięcie. Jak za dużo nałożę tego, to to się robi potem białe. Będę miała białe brwi. Może jakoś się uda. Dobra. Ja to rozprowadzę i do Was wrócę. Ja nie wiem, jak ja to zrobię. Nie wygląda to za dobrze, ale zostawmy już je w spokoju. I słuchajcie, w piątek chcę nagrać podobny filmik, tylko że ten filmik będzie z moją przyjaciółką. I jeżeli chcecie więcej filmików z moją przyjaciółką, to dawajcie dużo obserwacji, a ja z nią w piątek nagram podobną serię. Jak widzicie, mam strasznie mokre, więc na razie zostawiam jeszcze i zaraz pomaluję, a używam konturówkę do brwi, no nie, kredkę do brwi od Wibo, od marki Wibo. Teraz nałożymy puder. Nakładam, słuchajcie, puderek i tutaj już Wam nie powiem, jaka to marka, bo nie wiem. Nie ma tu nigdzie napisanego. Więc po prostu odłóżmy ten puder w spokoju. Dobra. Puder rozprowadzony, ale ja wyglądam jak jakieś masło. Dobra, kochani, bez przedłużania nakładam róż Lovely. Lovely. Nie wiem, słuchajcie, jak się wymawia te marki, przepraszam. Poczekajcie, a może tak? No nie wiem. Nie mogę go też za dużo. On jest taki fajny, bo jest taki bordowy, a jednocześnie bardzo tak ładnie maluje. Nie wiem, jak wam to określić. Strasznie trudno to powiedzieć, ale jest bardzo ładny. Polecam. O ten. Już mi się kończy, więc muszę go kupić. Rozświetlacz używam. Gdzie jest mój rozświetlacz? Słuchajcie, ja po prostu dopiero teraz się skapnęłam, gdzie jest mój rozświetlacz. On jest strasznie mini, ale ja go nie nakładam tak dużo. Jest z Miss Sportu. Taki malusi. Ja go nakładam tylko na nosek. Zresztą sami widzicie. I tutaj trochę takie robię plamki. Okej, muszę się ładnie <laughs> świecić, słuchajcie.
Sorry, że tego nie robię pędzelkiem, ale ja nie lubię pędzelkiem nakładać rozświetlacza. On jest taki biały, ale strasznie świeci ładnie. Na nosku bardzo ładnie świeci. I tak jak się przyjrzycie, to nie ma tego białego, tylko jest taki rozświetlacz. Dobra, nie przedłużając, słuchajcie, używam bronzera takiego. Takiego. O, też od Loveli. Od Lovely. Sorry, że tak nie to przeczytam. Pędzelek mam jakiś stary. Ale jest. Jest. Jest jaki jest, tak? Nikt nie ma idealnych pędzli. Też, co nie? Okej. I jeszcze na nosek. Nie patrzcie, co tu się stało, już to naprawiam. Dobra. Dobra, chyba już więcej nie będę nakładać, jeszcze trochę na ten policzek. Okej. I ja się rozmalowałam i nie używałam mojej kostki. A więc teraz dorzucę do tego wszystkiego, no i zobaczę, ile mi wypadnie. Dobra. Pudru. Dwie warstwy. Więc dodaję jeszcze jedną. Dobra, słuchajcie, już nałożyłam. Teraz ile bronzeru? Okej, 3 nie jest tak źle, no ale będę jak burek wyglądała. Dobra, słuchajcie, chyba jest okej. Tak sobie <laughs> myślę. Okej, rozświetlacz. 1. Super, super. Więc nie muszę już go nakładać. A róż? 3. Jestem różowa jak nie wiem co. No ale okej. Teraz ile nakładam na brwi, bo już mi widzę, że wyschły. I to jak chyba zastygły. Uff, dwie tylko. Konturówki używam od Wibo. Już Wam chyba mówiłam. No i zobaczcie, widzicie? Jak mi się kruszy. Jeszcze je trochę ułożę. Dobra. I jeszcze raz. Dobra, jest ok. Ok. No to co teraz bym użyła? Ja to bym użyła cieni do oczu. Dzisiaj bym chciała poszaleć. I nie wiem, jakieś... Nie wiem, skąd jest ta paleta, ale mam. Chciałabym zaszaleć z jakimiś kolorkami bardziej. A mam ich tu odgrom. Sami zobaczcie.
A tu są też brązy i w ogóle. Ale nie wiem. Nie mogę się zastanowić. Słuchajcie, one bardzo ładnie świecą i chyba wezmę taki błyskotliwy różowy z jakimś brązowszym. Tak myślę. Więc zaraz do Was wrócę, jak już to zrobię. Ogólnie już mam tutaj takie różowe. Bardzo mi się dobrze z tą paletką pracuje, bo ona jakby się nie kruszy. Albo damy taki czerwoniasty. Spróbujmy tego. On jest mocniejszy, ok. Tego nałóżmy. Ok. Teraz tylko masować. Ok. No i dobra. Moją paletkę już zakrywam. I akurat tutaj wylosowałam. Jezu, ubrudziłam sobie całą bluzę. No nie, ubrudziłam sobie rękaw. Ubrudziłam sobie tutaj i jeszcze tu. Nie mogę. No dobra. Nic, nieważne. Stało się, upierze się. Okej. Ale to już... Dobra, muszę tu zrobić porządek, ale dzisiaj mi się nie chce. Przełożę to na jutro. Tymczasem jutro. <laughs> Nie chce mi się. Dobra, nie w tym temacie. Rzuciłam kostką, bo ile mam pędzelków nałożyć, ale wam niestety tego nie pokazałam. I miałam dwie warstwy. I ja jakby nałożyłam dwie warstwy, <laughs> ale wam o tym nie powiedziałam. I sorry, przepraszam, że wam nie powiedziałam, ale mi się kruszy. Strasznie mi się kruszą te brwi. No dobra. Teraz chciałabym zrobić eyelinerem, tylko ja nie umiem się obsługiwać eyelinerem, ale dzisiaj będzie takim eyelinerem się posłużę, ale dzisiaj będzie taka wyjątkowa okazja i może mi się uda. Spójrzmy. O, super! Jeden raz mi się wylosowało. Okej, czyli fajnie, pięknie. W ogóle w tym odcinku są takie fajne liczby.
Więc super, cieszę się. On ma, zobaczcie, strasznie cienką końcówkę. O, taką ma. I da się nią malować. Mam bardzo dużo tuszu w tym opakowaniu. Oczywiście ja nie zrobię tego tak normalnie, bo ja przykładam zawsze sobie kartkę i na tej kartce tak siup. Więc zaraz do Was wrócę, bo musi ona być równa. Ta kartka jest zawsze o tak i mi wychodzą kreski wtedy. Więc zaraz do Was wrócę. Znalazłam taką samą przylepną i ja sobie normalnie o tak tu przyklejam, zamykam oko i robię krechę. I tak to będzie wyglądało. Dam Wam efekt końcowy zaraz, bo tak to ja tego nie zrobię. Po prostu jestem geniuszem. Powiedzcie, że jestem geniuszem. Jedna, druga. Może zrobię sobie takie krechy, bo tu mi weszła. O tak. I tak. No nie wiem. Brzydkie strasznie. Ale dużo osób strasznie w naszej kuli ziemskiej nie umie robić kresek, a zwłaszcza dzieci. Ale nie mówię tu o dzieciach. Oczywiście ja używam do ust tego błyszczyka i zobaczmy, ile warstw go nakładam. Dwie. No git. Okej, to nakładam. On jest strasznie, zobaczcie, taki się lejący. Nakładam go dwie warstwy. No i słuchajcie, tak wyglądają moje usta. Są strasznie klejące przez ten błyszczyk. Teraz używam tuszu do rzęs od Eveline. Takiego panterka. I jego, uwaga, ile będę robić? No dwa, no ale okej. Dwa takie przeciągnięcia i tu też dwa przeciągnięcia. Okej. Dobra, słuchajcie, mam wszystko. Tak wyglądam. Czekajcie, odkręcę się do lustra. Może tu mnie będzie lepiej widzieć. Zobaczcie na moje brwi. One są strasznie rip. I ja też jestem rip. O, tu mnie widać. No i tak sobie, słuchajcie, prezentuję mój nieładny makijaż. Umiem ładniejszy, no ale cóż. Chyba się nie da. Ale bardzo Wam dziękuję. Kostka mi, no, pomogła, nie pomogła. Tak trochę. A jeżeli chcecie mojego vloga po szkole, to dajcie znać w komentarzach. Chętnie poczytam Wasze komentarze i zobaczę, czy chcecie vloga po szkole, czyli co robię po szkole.
Mniej więcej tak. Ale bardzo Wam dziękuję za tego wspaniałego, no prawie wspaniałego, za ten wspaniały challenge. Nie wyszedł mi za bardzo ten makijaż, ale dzięki. Pa! Widzimy się na kolejnym odcinku.